Siostry i bracia w Chrystusie, Ostrzeżenie. Różnego rodzaju ostrzeżenia towarzyszą nam każdego dnia. Mamy różnego rodzaju znaki ostrzegające, napisy, jakieś komunikaty. Towarzyszą nam w tym wieku, w którym wszyscy znajdujemy się obecnie, towarzyszyły nam wcześniej i będą towarzyszyć do końca naszych dni. Ostrzeżenia możemy wygłaszać sami wobec innych, ale możemy także różnego rodzaju ostrzeżenia właśnie otrzymywać. Widać to w rodzinach, kiedy pojawiają się dzieci, które to właśnie są ostrzegane, czy to przez rodziców, czy przez innych bliskich. Nie dotykaj, nie bierz, nie idź tam, nie wchodź do tego pomieszczenia. Wszystko po to, żeby jakoś chronić właśnie tych, którzy nie do końca wiedzą, że robią źle. Dzisiaj również słyszymy w liturgii słowa o ostrzeżeniach. Mamy najpierw czytanie z księgi proroka Ezechiela, który mówi o samym fakcie, o tym, że jeżeli widzimy, że ktoś robi coś złego, że idzie w złą stronę, idzie złą drogą, to mamy tą daną osobę jakoś ostrzec, upomnieć. Tak jak prorok Ezechiel mówi o samym fakcie ostrzegania, tak już Pan Jezus w Ewangelii podaje nam trzy drogi, jak tego ostrzeżenia dokonywać. Po pierwsze, mówi, że kiedy widzimy, że ktoś robi coś złego, mamy najpierw upomnieć w cztery oczy. Nie mamy od razu rozgłaszać tego wszystkim publicznie, ale najpierw iść i upomnieć w cztery oczy. Jednak może się zdarzyć, że ta dana osoba, która jakoś błądzi, jakoś nie radzi sobie w tej drodze, którą idzie, może nie posłuchać. Wtedy bierzemy dwóch albo trzech świadków i idziemy z tymi zaufanymi osobami do tej danej osoby. I tutaj może się pojawić problem, bo ta osoba może być tak zamknięta, że nawet z tymi dwiema lub trzema osobami nic nie wskuramy. I wtedy dopiero pojawia się ta instancja Kościoła, tej całej wspólnoty, tych wszystkich osób, które tą osobę znają, tych wszystkich osób, na którym które, na którym zależy tej osobie. Ta instancja też może sobie nie dać rady, bo osoba może być tak zamknięta, tak zapatrzona w swoją własną drogę, że nie chce z niej zejść. I tutaj słyszymy taki nakaz od Pana Jezusa, że jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. I tak czytając tylko i wyłącznie ten tekst i znając także realia ówczesnej Panu Jezusowi Palestyny, poganin i celnik to były osoby z marginesu społecznego. To były osoby odrzucone zupełnie przez społeczeństwo, które nie miały racji bytu w tej kulturze. Poganie i celnicy to byli ci, którzy jakoś nie byli dostosowani do, do tych wymagań, które starożytny Izrael nakładał na siebie, wymagań także i religijnych. I można by się zastanowić, dlaczego Pan Jezus każe nam podchodzić do tych osób, na których nam zależy, do tych osób, które są dla nas ważne, jak właśnie do pogan czy do celników. Jednak nie czytamy tylko i wyłącznie tego jednego fragmentu Ewangelii, który jest dzisiaj odczytywany w Kościele, ale mamy świadomość całości, całej tej drogi, którą nam pokazywał Pan Jezus. I wiemy, że On właśnie do takich osób, które były odrzucone, które były na marginesie, wychodził. I kiedy mówi do nas, że ma być dla nas jak poganin i celnik, to jakby chciał nam powiedzieć, że kiedy już my nie jesteśmy w stanie nic tak po ludzku zrobić, to mamy tą daną osobę, tą daną sytuację, tą daną sprawę zostawić Jemu. I powiedzieć, żeby to On w tym momencie zadziałał. I jeżeli będziemy się modlić, tak jak jest to dalej w tej Ewangelii, dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będzie, to wszystko otrzymają od mojego Ojca, który jest w niebie. Jeżeli będziemy się modlić za tą osobę, modlić się w intencji tej danej sprawy, to Pan Jezus na pewno znajdzie jakąś drogę, na pewno znajdzie jakiś sposób, żeby do tej danej osoby dotrzeć. I wiemy, że nasza modlitwa jest także i trudna. Nasza modlitwa może być też dla nas jakimś ciężarem, ale musimy pamiętać o tym zdaniu, które kończyło dzisiejszą Ewangelię. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Pan Jezus cały czas chce być z nami i jest także w tych różnych trudnych sytuacjach, w tych różnych trudnych osobach, które spotykamy, które często mogą być dla nas nawet i ciężarem, które mogą być dla nas właśnie jakimś takim nawet krzyżem. Pan Jezus tam jest, bo gdzie są dwaj albo trzej, tam jest pośród nich. Można by zadać także pytanie, takie już kończące, właściwie w jakim celu, po co lub dlaczego. I o tym mówi nam, wyjaśniając także te wątpliwości nasze, święty Paweł. Mówi, nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Wszystko to, co robimy tutaj, ta modlitwa w intencji innych, to upominanie, te cztery stopnie, najpierw cztery oczy, później z dwojgiem lub trojgiem świadków, później z Kościołem i to czwarty stopień, kiedy zostawiamy tą daną osobę Panu Jezusowi, wszystko to jest związane z tym, że mamy pomiędzy sobą wzajemną miłość. Jesteśmy ludźmi wiary, ochrzczonymi i dlatego pomiędzy nami jest właśnie ta wzajemna miłość. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa.